Cześć kochani, witajcie, witajcie. No widzę, że tematy związane z Polonią arizońską bardzo dużą uwagę na sobie skupiły. Dawno nie miałem tylu oglądających i tylu nowych subskrypcji kanału. Przekroczyliśmy siedemset, ja chyba dobijamy już do siedemset pięćdziesięciu subskrybentów. Dziękuję bardzo za subskrypcję. No cóż, mamy sobotę, dwudziestego dziewiątego września. No i pociągniemy dalej temat Polonii w Arizonie i pokażę Wam kilka polonijnych miejsc i polonijnych tematów dzisiaj. No to ruszamy. Poranek jest. Słońce wzeszło niedawno. Na razie przyzwoicie chłodno, czyli tak dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni Celsjusza. No niestety będzie gorąco, no ale to już na to nic nie poradzimy. Jedziemy! No dobrze, proszę Państwa, ostatnim razem obiecałem, że Wam pokażę prawdziwy i właściwie jedyny polski sklep, który mamy w metropolii Phoenix. Przez ileś tam lat tych sklepów się tutaj trochę przewinęło, ale większość z nich nie była w stanie przetrwać, dlatego że, no tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, no jechać dwieście kilometrów czy sto pięćdziesiąt kilometrów, żeby kupić polski majonez czy polską wędlinę, no to wymaga, tak powiem, patriotycznego poświęcenia, no i to zwykle nie działało. No ale od paru lat pojawił się na zachodnich przedmieściach polski sklep i wygląda tak. Proszę bardzo. A Z Polish Market. No i cóż, pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda w środku, co? No, polski sklep jest też naszym miejscem, gdzie reklamujemy wszystkie nasze polonijne imprezy. Tu proszę bardzo, zbliża się nasz bal, polski bal dziedzictwa dziewiątego listopada, organizowany przez Kongres Polonii Amerykańskiej. Jakbyście byli, to zapraszam. A dzisiaj proszę, zabawa jesienna. To dzisiaj zabawa halloweenowa, to chyba za trzy tygodnie. Także jak widzicie, co chwilę jest jakaś polska impreza. Dobra, idziemy do środka. Uwaga, otwieramy drzwierze. No i cóż, patrzymy, co jest. A. No jak widać, wszystkie rzeczy prosto z Polski. Tu słodycze. O mateczko. Aja. No różnica jest taka, że o ile u, u Chińczyków możecie tylko kupić gotowce, to tutaj Wszystkie rzeczy, a przynajmniej część rzeczy jest robiona na miejscu, także można kupić chleb pieczony, wędlinę robioną tutaj, wędlinę też sprowadzaną z Chicago. Tak. Serki, kabanosy, proszę, proszę, proszę. Pasztetowa. A tu mamy Agnieszkę. Agnieszka jest właścicielką tego biznesu.
Witamy serdecznie wszystkich i zapraszamy do A T C Polish Market Surprise.
Dzięki. Tak jest. Agnieszka wspiera tutaj nasze różne działania polonijne. Że różne fajne rzeczy się dzięki temu mogą dziać. No a tu patrzcie. O wow, ja już jestem głodny. Wszystko świeże, świeże zrobione. Proszę, o, kaszanka jest, wow. Placki ziemniaczane, ajajaj, będzie się działo, no nie powiem. Dobrze, no. No jak widać, e, tutaj przychodzą nie tylko Polacy, przychodzą ludzie z, z, z różnych krajów, z różnych miejsc. Amerykanie chętnie też kupują różne polskie rzeczy. No i dzięki temu w ogóle taki sklep jest w stanie funkcjonować. No ale... Także przy odrobinie, tak jak też mówiłem w poprzednim odcinku, w Stanach Zjednoczonych można znaleźć wszystko, nawet archiwalne numery Trybuny Ludu, trzeba tylko wiedzieć, gdzie poszukać. Także jeżeli potrzebujecie na przykład owoc jałowca, albo gorczycę białą, albo czarnuszkę, albo kminek, to wszystko da się znaleźć. O, proszę, czosnek niedźwiedzi. A, super. Tak jest. No a jestem tutaj w tym polskim sklepie dzisiaj razem z dziewczynami z Koniakowa i właśnie pokazujemy największą koronkę koniakowską na świecie. Po raz pierwszy na pustyni. Dziewczyny heklują tutaj. Proszę bardzo. Zobaczymy. Na razie jakichś tłumów nie ma w tym sklepie, no ale na szczęście siedzimy w cieniu, bo temperatury się nie zapowiadają dzisiaj przyjemnie. No ale dobra. Idziemy, jeszcze wam pokażę, jak to wygląda w środku. Co jest? O! Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak jest. Będzie na YouTubie, tak jest. Będzie, będzie. O, tak jest. No. Tutaj na dość małej przestrzeni, ale radzimy sobie, proszę. Patrzcie.
Tak, z Koniakowa.
Tak Tak jest. Nasze koronki koniakowskie Phoenix po raz pierwszy A to Z Polish Market. Tak jest. To proszę Państwa, pierwszy raz na pustyni Phoenix rozwinęliśmy największą koronkę koniakowską na świecie. Tutaj Lucy, pani szefowa. Proszę. That's a, robi wrażenie, słuchajcie. That's absolutely, yeah.
It is beautiful. Can you imagine? It's handmade.
Yeah. No i tak, taki tam się dzień na pustyni zapowiada. Dobrze, zobaczymy.
Uh, yes, and actually, did you see the dresses inside? They do make wedding dresses. They do, uh, they
O, jeszcze.
Tak, tu się wiąże.
Tu się tak.
Tak, tu jest potem taki sznurek się nawleko i tu się z tyłu dowo chustkiem, żeby tego nie było <laughs> widać.
No pięknie, no.
Super! No, elegancko.
Proszę. Teraz się muszę zidentyfikować. Nie wiem, jak się będę identyfikował. Ale czepiec.
Czepiec.
<laughs> Czerep rubaszny. <laughs> No dobrze, proszę Państwa, to mamy sobotni wieczorek i zajechaliśmy do kolejnego miejsca polskiego w Phoenix, czyli do klubu Pułaskiego, Pulaski Club, inaczej mówiąc. Najstarsze polskie miejsce w Arizonie, osiemdziesiąt pięć lat obchodzące dokładnie w tym roku. E, kiedyś to było centrum życia polonijnego, ale od tego czasu miasto się bardzo rozrosło i ten klub Pułaskiego został w takim miejscu, które nie jest szczególnie e, rozwojowe, powiedzmy. Tu za tym murkiem można chyba narkotyki kupić albo różne takie dziwne rzeczy się dzieją, także e, nie jest to miejsce tak łatwo dostępne dla Polonii, jak było kiedyś, ale cały czas tętni tu polskie życie. No i dzisiaj jesteśmy na imprezie, którą organizuje Związek Podhalan, czyli góralska impreza. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Uwaga, wchodzimy przez drzwi. No i proszę. No i jesteśmy. Tak jest. A powiedzmy, Jakbyście się chcieli zapytać, czy znam tu wszystkich, to powiedzmy, że znam prawie wszystkich. No, ale nie jest źle. Tu nasi honorowi goście, czyli nasze koronkarki z Koniakowa. O, dobra. To jest Michasia, moja żona.
A teraz będzie po mojemu, po naszemu.
Uwaga, idziemy jeszcze zobaczyć.
To już ten świat chcę wziąć w ramiona, bo po to, aby szczęście, aby do dna, do dna pić nie trzeba. Młodość szalona, cenna jak złoto, wciąż ucieka co tu gdy. Hej, ne, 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 ne. Świat tęczowymi kolorami kusi mnie. Ne, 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 ne. A życie, życie, ty nie jesteś taki zły.
Teraz coś na góralską nutę.
Zdzisiu, dla ciebie, pokaż, jak się tańczy po góralsku. Ja się nauczę. Dorota, pokaż.
Zabawa góralska także po góralsku.
No dobrze, proszę Państwa, to mamy niedzielkę. Pohulaliśmy wczoraj u górali na imprezie nieco. E, zespół, który grał na tej imprezie, to jest jedyny polonijny zespół w Arizonie, czyli zespół Skorpion. E, no muszę powiedzieć uczciwie, że cierpimy tutaj nie, na niedobór, jeśli chodzi o rynek muzyczny. E, mamy tylko jeden zespół, który gra tutaj lokalnie. Mamy jedną kapelę góralską, która od czasu do czasu też gra e, na różnych imprezach, ale muzyków to nam brakuje. Mamy jeszcze kilku D J, no ale takiej muzyki polskiej na żywo, no to kiepsko, kiepsko. Także jakbyście chcieli się przeprowadzić do Arizony albo przyjechać do Arizony, żeby się muzycznie poprodukować, to oczywiście zapraszamy. Tylko od razu mówię, że nie, nie liczcie, że zarobicie na tym jakąś grubą kasę, bo z tym raczej może być różnie. No to ale Mimo tego takie imprezy jak ta wczorajsza, no to już jest, można powiedzieć, klasyka gatunku. Jak na jesieni zacznie się sezon, no to praktycznie co dwa tygodnie jest jakaś impreza organizowana przez jakąś organizację. No nie. I na dodatek wypada na nie chodzić, bo jakoś musimy się wspierać też wzajemnie tutaj, żeby, żeby się te imprezy się mogły odbywać, żeby były udane. No tak, także jest co robić. Może nie zawsze jest to to, co by się chciało. Ja zawsze muszę w, w, wybierać między wyjazdami a byciem na tych e, różnych lokalnych rzeczach, które się tu dzieją. No i wyjazdy często biorą górę, także no tak bywa. No a dzisiaj niedzielka, lecimy zaraz do polskiego kościoła. Dzisiaj mamy koronczarki z Koniakowa, no i pokazujemy największą na świecie koronkę koniakowską w polskiej w kościele, w polskiej sali parafialnej, tej, którą wam niedawno pokazywałem. No, także pojedziemy zaraz. No to dzisiaj prezentujemy największą koniakowską koronkę na świecie w naszej sali parafialnej. Jak widać, przy okazji też mamy tutaj obiad na rzecz y, ofiar powodzi w Polsce, także trochę ludzi czeka w kolejce, trochę ludzi zajada. No i tak wygląda nasze niedzielne życie tutaj mniej więcej. Tak mniej więcej w każdą niedzielę. Tak jest. Dzisiaj ja, no jako goście specjalne dziewczyny z Koniakowa. Jak widać, powolutku sobie. Tak jest. Super. No dobra, kochaniucy, to będziemy powoli lądować. E, powiem jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze taką, że <laughs> te wideo na temat Polonii w Arizonie, które nagrałem, obydwa nie zawierają żadnego lokowania produktów. To znaczy żaden podmiot wymieniony w tym wideo nie, nie płaci mi za to, żebym o tym opowiadał. Staram się po prostu pokazać to, jak to wygląda nasze życie tutaj w Arizonie, bez żadnego wpływu od, od podmiotów, które są w tych wideach pokazywanych. Natomiast chciałem zrobić lokowanie produktu kanału moich tu arizońskich przyjaciół, więc jeżeli bylibyście zainteresowani bardziej tym, co się dzieje w Arizonie, jak wygląda nasze życie tutaj, to jest taki kanał na YouTubie, który się nazywa Księżyc pięćdziesiąt. Prowadzą go Ania i Andrzej Adamczykowie. No i od lat dokumentują wydarzenia polonijne tutaj. Także tam całą masę wideo znajdziecie z różnych wydarzeń, od wielu, wielu, wielu lat. Także można sobie poglądać, zapraszam. Też robię to bezinteresownie, nikt mnie nie prosił o to, żebym to zrobił, ale myślę, że warto promować ludzi, którzy robią fajne rzeczy. No dobra, kochaniucy, pasowałoby zakończyć już to wideo. U nas się zrobił trzeciego października, czyli początek października już mamy, jeszcze ciepło, gorąco właściwie, chyba ostatni tydzień takiej upalnej pogody. Cóż, jestem wam winny jeszcze przynajmniej dwa, dwie opowieści. Po pierwsze o rynku pracy w Arizonie, więc nagramy, myślę, niebawem. Muszę trochę zebrać materiałów na ten temat. A po drugie o rynku nieruchomości w Arizonie, więc też nagramy. Mam już umówione spotkanie na ten temat z fachowcem, także nagramy niebawem, nie, niedługo. E, co tam na koniec jeszcze, żeby powiedzieć? O, no trudno jest nie zauważyć nawet na podstawie tego wideo, że większość rzeczy, które się dzieją tutaj w Arizonie wśród Polonii, dzieją się w polskim kościele. E, tutaj albo wszyscy są z tego zadowoleni, albo przynajmniej ni- nikomu to nie przeszkadza. Zdarzają się czasem jak, jacyś tak średnio raz na dwa lata przyjeżdża jakiś aktywiszcze i jest strasznie oburzony, że czemu się tutaj wszystko dzieje w polskim kościele, a y, prawda, ten po, po, porządny bezbożnik nie ma gdzie pójść, żeby się zabawić z przyjaciółmi. Y, tutaj y, społeczność generalnie takich ludzi absolutnie toleruje. Y, wszyscy mówią, jak, jak ci się nie podoba, to sobie zrób po swojemu. E, proszę bardzo, nikt, nikt tam ci nie, nie, nie będzie przeszkadzał. No i z, zwykle po kilku miesiącach, czasem po pół roku, jak ktoś jest bardzo zapalczywy, to mu przechodzi i daje sobie spokój. W każdym razie przez ostatnie siedemnaście lat zrobienie jakiejkolwiek inicjatywy, która by była inicjatywą z założenia antykatolicka, <laughs> upadły z, tak powiem, mizernie. No, mam nadzieję, myślę, że tak zostanie. Tutaj nawet widzę, że na komentarzach się mi pojawiło, aż zacytuję z ciekawości, słuchajcie, pan audio kreator tak pisze, słuchajcie. Ależ masz autorytet, ksiądz proboszcz, to chyba się średniowiecze nazywa i brak własnego zdania. Znaczy się nie myślisz. Ale zauważyłem, że większość Polaków w U S A jest ubezwłasnowolnionych przez Kościół. Nie będę komentował. <laughs> To się właściwie komentuje samo, głębia komentarza poraża. <laughs> Cóż, no tak po prostu tutaj jest. Jak, tak jak mówiłem, jak na małej podkarpackiej wiosce.
Mamy tu bardzo niewielu wariatów, bardzo niewielu fanatyków, bardzo niewielu ludzi z taki, takich zapalczywych w gniewie. Oczywiście zdarzają się różne konflikty, tam e, jakieś pobili się dwaj górole ciupagami o Marysie, to tak, jak najbardziej, ale większość ludzi jest życzliwa, pogodna. Ja w ogóle myślę, że to jest związane z, z, z pogodą tutaj. Zgadnijcie, ile jest słonecznych dni w Arizonie w ciągu roku. Odpowiem, bo pewnie ten sprawdzicie sobie, czy, czy zgadliście. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć statystycznie, czyli praktycznie rzecz biorąc, przez, to są tylko dni, kiedy jest absolutnie słonecznie, jak do tego jeszcze doliczymy takie dni, kiedy jest w miarę przyjemnie, chociaż słońce tak prześwituje przez chmury, no to praktycznie większość, większą część roku, dziewięćdziesiąt procent dni w roku jest tutaj ładna pogoda. Także to jakoś nie sprzyja takim zafiksowanym, fanatycznym postawom. Wstaje człowiek rano, patrzy, o, znowu ładna pogoda, napije się kawę i nawet jak jest wkurzony na coś, to mu z reguły przechodzi. No, także tyle w tym temacie. Jakbyście mieli jakieś pytanka, to zapraszam do zadawania pytań. A zapraszam do zalajkowania tego wideo. Dajcie kciuczka w górę. Tak. Jedna pani się strasznie oburzyła, że, że, że proszę was o postawienie kawy. No, że tak powiem, nie, nie ma obowiązku, także nie wiem, o co pani chodzi. Zupełnie pani nie rozumiem. Mogę sobie swoją kawę postawić. O, proszę, mam tutaj właśnie. Także dobra, pozdrowienia, bawcie się dobrze, papatki. Cześć.